Dobry, witam was najprawdopodobniej w ostatnim odcinku Horizon Zero Dawn. Kontynuujemy to. W sensie wy widzicie to pewnie dzień po dniu. Ja natomiast nagrywam to dla was od razu. I mieliśmy do wydania pięć punktów umiejętności. Bardzo długo się zastanawiałem, którą umiejętność wybrać. I ostatecznie wybrałem silny cios. Najprawdopodobniej też pojawi nam się umiejętność, więc w sensie jeszcze w tym odcinku, więc weźmiemy zwinne uniki. I tyle.
To znaczy, że przedarł się przez obrońców.
Idziemy do igle- iglicy.
Strażnicy Erenda. Muszę się tam dostać.
Dobra. Jedziemy. Jedziemy z tym od- ostatnim odcinkiem. I jedziemy tutaj. Dobra. O. Wskakujesz czy nie wskakujesz? Aha, okej, czyli ty potrzebowałeś, żebym ja po prostu ci trochę w prawo poszedł. Dobrze. Czyli to będzie taka długa dosyć przeprawa, jeśli chodzi o wspinaczkę.
Muszę iść dalej. Nie mogę się zatrzymać. Wiedziałam, że nie będzie łatwo.
Okej.
Muszę dać z siebie wszystko.
No, musisz. Bo jeśli nie dasz, to nie żyjemy wszyscy. W sensie w grze. Bo my ogólnie będziemy żyć, jakby co. Co teraz? To jest?
Aloy!
Wciąż żyją.
To Aloy! Sądziliśmy, że padłaś na grani.
Nie, grań padła na mnie. Słuchaj, nie zostało wiele czasu. Muszę stawić czoło Hadesowi.
Nie sama.
To moja walka. Nie mogę was prosić o pomoc.
I tak mieliśmy zaatakować, nie? Tak.
Drozd i Sokół, ruszamy.
No dobra. Tutaj widzę ostatnie skrzyneczki.
Powinnam odnowić zapasy. To ostatnia szansa.
Dobra. Dobra. To by się przydało. Dobra. Czyli gdzie my idziemy teraz de facto tu. De facto. Kurwa, jakie ty już znasz powiedzenia angielskie. Włoskie, no bo de to de skilldzie de facto to samo. Dobra, czyli tu. Hades. Musimy się do niego zbliżyć.
Przybycie istoty zostało przewidziane. Istota nie przerwie.
Okej, i co teraz się dzieje?
Przeciwnie, wyliczenia są dokładne. Obecność istoty została uwzględniona.
Okej, uśmiercacz, świetnie. Wręcz genialnie. Wręcz genialnie. Dobra. Mm. Dobra. O wow. Hop. I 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 hop. Okej. Alright. I jedziemy dalej to działko. Dobra, tego działka nie ma. Okej. I hop, i hop, i hop. Okej. I hop, i hop, i hop, i hop. Boże, jak to bije. I hop, i hop, i hop. I hop, i hop, i hop, i hop. W ogóle... Aha, to jest podatność na ogień. No tak. A o co chodzi? A o co chodzi? A o co chodzi? Dawaj.
Polowanie wciąż trwa! Więcej maszyn! Najpierw załatwić ich!
Okej.
Nadać priorytet tej istocie.
Mam go! Ten jest jakiś uparty!
No nie wierzę, no.
Jeszcze mamy czas. Już mam. Wiedziałam, że mi pomożesz.
Zawsze będziemy za tobą.
Dobra. Nada ci priorytet istocie. Oderwiesz mu to? Dobra, ja brak amunicji, a ty? Ty nie. Ty, a w nogi? Nie próbowałem w nogi. Czyli w nogi można go jeszcze bić.
Uwaga! Sprowadź.
Skupcie się na nowych maszynach!
Okej. Jeszcze jedna miksturka. Jeszcze jedna miksturka. Dobra. Tutaj korzeniek.
Zlikwidować.
Masz okazję rozwalić ogromnego!
Potrzeba więcej, żeby mnie zatrzymać.
Dobra. Tu płomień na pewno. I teraz tu, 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 tu.
Boże. Ile to można bić? Wykończ już go to. No. Aha, ja się trochę wpakowałem. Dobra. Dobrze, to dobrze. O, o to chodzi w życiu, żeby się wpakować. O to w życiu chodzi. O to w życiu chodzi. Naprawdę. O to w życiu chodzi. O to w życiu chodzi. Te a nogi te też były, nie? Nie. Nie były, a obok dobra. Dobra, to na pewno.
Aloy! A góra żelastwa chce twojej krwi!
A zaczyna się!
Dobra. Jedziemy. Nie wiem, gdzie mam go bić. No? Nie. Nie wiem, gdzie mam go bić, bez kitu. To jest zły pomysł. Może być... O właśnie. Dobra, ja muszę tu przeszukać trochę. Bo wywar regenerujący na pewno chcę. Gdzie? O. Dobra, tu. Nie wierzę.
Czyli no nie mam pomysłu na to. No nie mam pomysłu, jak, jak to jest ciężki boss, nie wierzę. Kolejne?
Dzieła. Mam wolną drogę.
Śmiercać pan! Dobra nasza!
Ta, ale jakim kosztem? Ja, ja musiałem w ogóle się skupić w chuj, żeby ten...
Nieuchronne zagrożenie systemu.
Tak jest, żebyś wiedział.
Ja musiałem tak się skupić, żeby tą walkę wygrać, że nic nie mogłem mówić, nie? <laughs> Dobra, i co teraz? Teraz jesteśmy w jakiejś sieci neuronów najprawdopodobniej i tu jest Hades, tak? A tu Gaja.
Główne obejście gotowe. Aktywacja wymaga autoryzacji.
Elizabeth Sobek. Alfa jeden.
Główne obejście aktywowane. Kasowanie protokołu wyginięcia.
Okej. I na tym koniec? No ja bym stąd spie... O właśnie. Ale wy jesteście odważni.
No i moi drodzy, chyba mamy koniec gry. Na to by wyglądało. No. Wygraliśmy giereczkę. Chyba. Czy nie?
W porządku, e, przepraszam. Gdzie skończyłam?
Opowiadałaś historię.
A, tak, więc jak mówiłam, to był zestaw mały elektronik, ale podpięłam kable do akumulatora, no i trawa zapłonęła. A potem rosnąca obok wysoka sosna też stanęła w płomieniach. Miała może sto lat.
Pytanie. Ile miałaś lat?
Sześć. Szczęśliwie mama była w domu i szybko wezwała straż pożarną, a potem zabrała mnie na trawnik i pokazała martwe ptaszki, bo na drzewie były gniazda.
Pytanie. Jak się czułaś?
Nie wiem. Krzyczałam, że mnie to nie obchodzi. Wtedy mama ujęła moją twarz i powiedziała, wiesz,
Pytanie. Co powiedziała?
że musi mnie to obchodzić. Powiedziała, Elizabeth, bycie mądrą nic nie znaczy, jeśli nie uczynisz świata lepszym. Twój intelekt musi służyć czemuś dobremu. Służyć życiu, nie śmierci.
Często wspominasz o matce, ale sama nie masz dzieci.
Zabrakło mi czasu. Chyba dobrze się złożyło.
A gdybyś je miała, Elizabeth, czego byś dla niego lub dla niej chciała?
Chyba chciałabym, żeby ona była ciekawa. Uparta, nawet niepowstrzymana. Ale na tyle współczująca, by uleczyć świat. Choć troszkę.
To tu spoczywa pani Sobek. Tu spoczywa pani Sobek.
W każdym razie, to by było na tyle. Pora na sen.
Przyjemnych snów, Elizabeth.
Dziękuję. No to do jutra.
To koniec? Czy nie koniec? To koniec, moi drodzy. Tu pominiemy i zobaczymy, co dalej. O, czyli jeszcze jakaś cutscenka będzie. Okej. Co ten chłop kom...
Witaj, przyjacielu. Pamiętasz mnie? Mamy wciąż tyle do omówienia. Tyle rzeczy zataiłeś. Twoi panowie na przykład, którzy przebudzili cię sygnałem. Wiedza to potęga, prawda? Cóż, zacznijmy.
Nie wierzę w ciebie, chłopie. Nie wierzę w ciebie, chłopie. Ocaliłeś świat, w sensie z Aloy, żeby teraz... Ty kurwa złamasie. Ty złamasie.
No nie wiem, ty zbo... A ile trofeów? Ile trofeów? Gratulujemy pokonania Hadesa i ocalenia marzenia Gaio o odrodzeniu Ziemi. Stan świata gry został przywrócony do chwili misji na wejście cienia, czyli tuż przed bitwą, bitwą o, przed bitwą o południk. Zatrzymujesz wszystkie zdobyte dotąd przedmioty i doświadczenie. Dodatkowo masz teraz dostęp do nowej gry plus. Możesz zacząć od nowa z zachowaniem swojego aktualnego ekwipunku i wszystkich odblokowanych umiejętności. Stworzono nowy zapis, Nowa Gra Plus, z aktualnym ekwipunkiem i odblokowanymi umiejętnościami. Aby zagrać w tym trybie, w menu głównym wybierz opcję Nowa Gra Plus. Możesz też e, tworzyć nowe zapisy wyposażenia w menu pauzy w czasie rozgrywki. Dziękujemy za grę. Zespół Horizon. Misja główna. Aha, czyli to jest jakby od nowa. Moi drodzy, mam nadzieję, że seria Horizon Zero Dawn podobała się tak samo jak mi. Ocaliliśmy świat horizonowski, ale na pewno będziemy widzieć się w Horizon Forbidden Westie, bo widać, że Sylens knuje coś złego. Jeśli seria podobała wam się i chcielibyście zobaczyć tego Horizona, to w sensie i tak yy, <laughs> i tak go i tak go zobaczycie, bo i tak zamierzam go nagrać. Ale mimo wszystko chciałbym, żebyście docenili moją twórczość, bo już mam prawie sto filmów i setny film to najprawdopodobniej będzie coś specjalnego.
Chwała słońcu! Szpiedzy uwolnili księcia i Temena ze zmierzchu.
Jeszcze nie wiem co, ale będzie. Tak? Tak. <laughs> I gierkę oceniam na siedem na dziesięć. Jeśli chodzi o świat otwarty, oceniam to dziesięć na dziesięć, bo jest świat ogromny, można eksplorować multum godzin, ale my skupiliśmy się głównie na fabule i w innych gierkach też będziemy e, głównie skupiać się na fabułce.
Jeśli chodzi o zdobywanie ekwipunku, to raczej oceniłbym tu takie pięć na dziesięć. jeden na dwa, bo się skraca. E, ale tak serio, pięć na dziesięć ze względu na to, że ekwipunek najprawdopodobniej możemy zdobyć tylko z, od handlarzy. Nie wiem, czy... Znaczy, była taka misja, gdzie zdobyć faktycznie, gdzie faktycznie można było zdobyć jakąś zbrojkę, ale nie wiem jak z łukami.
Mogę ich wkrótce potrzebować.
Nie odkryłem na tyle tego świata, mam nadzieję, że nie pominąłem za dużo, bo może faktycznie jakieś łuki, czy zbrojki, czy coś innego można było zdobyć lepszego. Jeśli chodzi o przygodę, oceniam tu takie bardzo mocne osiem na dziesięć, bo było pełno zwrotów akcji. Było, była ta historia na pewno bardzo ciekawa. Na pewno bardzo ciekawie się to wszystko oglądało. Mi się bardzo ciekawie w to grało. Mm, co jeszcze? Co bym poprawił? Na pewno dialogi N P C i Aloy, bo były takie strasznie sztuczne. Nie to co w na przykład God of Warze. Mam nadzieję, że w Forbidden Westie się na pewno to poprawi. Się na pewno poprawi. Mam nadzieję, że to się po prostu poprawi. I tyle. Ocaliliśmy świat. Iglica sobie w tle stoi. Mam nadzieję, że do zobaczenia w drugiej części. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.